Eksperyment, w którym będę przeprowadzać próbę prania wody. Super. Bardzo Ci dziękuję. A teraz będziemy przygotowywać do prania. Jedno naczynie jest z wodą, a drugie naczynie będzie z, z płynem do y, prania. Także trzeba przygotować ten płyn do prania. Także które dziecko jest chętne? Chodź, Anielka. Tak. I Oluś, chodźcie, pomożecie mi. Tu, widzicie, jest płyn do naczyń. O, i będziemy wlewać razem. Chodźcie. Dużo, dużo. Zrobimy taki płyn piorący. Super. Dobrze, także sobie teraz usiądźcie. Teraz poproszę jeszcze kogoś innego. Zosia, chodź. O, zakręcę. Tak, i Zosia mi pomoże tutaj wymieszać, żeby się zrobiła, co się zrobiła? Piana! I zobaczcie, co się tutaj robi. O, widzicie? Piana się zrobiła. Jeszcze, jeszcze. I super, zobaczcie. I się zrobiła piana. A teraz ciocia, ponieważ jest to ciężkie, to ten płyn wleję tutaj do drugiej miseczki. Super. A ja jeszcze będę Was potrzebowała, ponieważ co jest potrzebne do prania? Brudne, tak, rzeczy. Proszę bardzo, kto tam jeszcze chce? Przygotowałam takie ścineczki, żeby, o, żebyście mi pobrudziły te ściereczki, ponieważ do prania wsadzamy brudne rzeczy. No chodź, weź sobie musztardkę, no trzymaj i rozmazuj tu, tu rozmazuj. Pięknie. Dobrze, teraz, o, Oluś, weź musztardkę i rozmazuj tutaj. No rozmazuj, rozmazuj, tu, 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 o, super. A teraz Zosia, oj, weźmie i teraz tu, dobrze? Czekaj, przepraszam. No idzie. Hmm, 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 hmm. Super. Tak. Jeszcze wykorzystamy ketchup. Ale nie ruszajcie, tylko o.
Ja dam Ci szpatułeczkę, damy tu ketchup i będziesz rozmasować, dobrze? Najpierw, no Zosia, no rozmasuj, nie bój się. Rozmasuj, Zosia. Teraz Oluś, no możesz wziąć szpatułeczkę, ciocia troszeczkę da tutaj keczupu, no i rozmasuj. Albo bliżej, chodź. Oluś nie chce. Tu rozmasuj. Tak, rozmasujemy, super. Hania, chcesz? No to tutaj. Masz i tutaj rozmasujemy. Tak, rozmasujemy. Super. Bardzo mi pomagacie. I teraz zrobimy tutaj właśnie próbę tego prania. Materiał do wody, a drugi materiał wsadzamy do płynu. Tak. I zobaczcie. Ja troszeczkę tutaj tej piany użyję, żeby wykorzystać ten. O, zobaczcie. Zobaczymy, co się stanie. Mm. Wykorzystamy tutaj ten płyn. Oj, zobaczcie. O, jaki będzie efekt. Tak, i tutaj, a teraz zobaczymy, tu bierzemy, bierzemy. I zobaczcie, widzicie? Jakie plamy, a jakie plamy? Nie ma plamek prawie, zobaczcie, po praniu. Hmm. Czyli co? Jaki jest tutaj wniosek? Że do mycia trzeba używać mydełka, bo mydełko usuwa wszystkie zabrudzenia. I bakterie, i zarazki, i brud.